Witam wszystkich, ja jestem Czarny Pan, czyli Król Farminga, a to jest specjalny odcinek, o który prosiliście mnie dziesiątki razy w komentarzach. Dzisiaj przyjrzymy się opłacalności wszystkich upraw w Farmingu dwadzieścia pięć. Do tego celu przygotowałem sobie specjalną tier listę i tutaj będziemy umieszczać poszczególne rośliny w zależności od tego, jak dobre one są w nowym farmingu. Pamiętajcie tylko o jednej bardzo istotnej rzeczy. W tym zestawieniu analizuję rośliny i maszyny, które są dostępne w podstawowej wersji Farminga dwadzieścia pięć. Nie będę uwzględniał tutaj żadnych modów, bo gdyby się okazało, że na przykład jest jakaś, powiedzmy, kopaczka do marchewek, która będzie pracować dwadzieścia razy bardziej wydajnie od maszyn, które są dostępne w podstawce, no to wiadomo, że taka marchewka byłaby wtedy dużo bardziej opłacalna. Dlatego wszystkie rzeczy, które tutaj w tym odcinku zobaczycie, odnoszą się do podstawowej wersji Farminga dwadzieścia pięć. Kolejność ułożenia wszystkich roślin nie jest przypadkowa. Ułożyłem ją już wcześniej, bazując na opłacalności w przeliczeniu na hektar. I tak dla przykładu, najbardziej opłacalną rośliną w przeliczeniu na hektar jest oczywiście trzcina cukrowa, która na łatwym poziomie średnio daje zarobić około osiemdziesiąt jeden tysięcy euro w przeliczeniu na jeden hektar. Oczywiście tutaj są wszystkie roślinki ładnie poukładane i na końcu od tych truskawek do papryczek mamy wszystkie rzeczy, które możemy trzymać w szklarniach. Więc zacznijmy sobie od jakiegoś takiego już sortowania. Wiemy, że trzcina cukrowa jest bardzo opłacalna, można z niej zarobić bardzo dużo pieniędzy, natomiast ja absolutnie nie wrzuciłbym ją tutaj na samą górę, tylko dałbym ją do kategorii dobrych. Dlatego, że trzcina cukrowa wymaga dość drogiego sprzętu, no i przede wszystkim jej zbiór jest niesamowicie czasochłonny, jeżeli używamy maszyn, które są dostępne w grze. Co nie zmienia faktu, że trzcina cukrowa pozwala zarobić naprawdę ogromne pieniądze i dodatkowo trzcinę cukrową z łatwością można przerobić na cukier, no co też oczywiście bardzo mocno się opłaca. Dalej mamy marchew. Ona w przeliczeniu na hektar jest niesamowicie opłacalna, ale zbiór marchwi to prawdziwa mordęga. Jeżeli gracie w trybie single player, ja uważam, że marchewka jest jednak rośliną średnią. Trzeba poświęcić ogromną ilość czasu, żeby ją wykopać. Jeżeli natomiast gracie w trybie multiplayer i gracie realnie, no to wtedy tutaj opłacalność tej marchwi jest troszeczkę wyższa i wtedy wylądowałaby ona według mnie tutaj, ale z racji tego, że oceniamy również single player, no to marchewka moim zdaniem jest średnim wyborem do zarabiania dużych pieniędzy w farmingu. Dalej mamy burak cukrowy, który jest niesamowicie O P moim zdaniem w Farmingu dwadzieścia pięć. Zdecydowanie leci na samą górę. Przede wszystkim dlatego, że można z buraków cukrowych robić cukier, no i jest to po prostu niesamowicie opłacalny łańcuch produkcyjny w nowym farmingu. Dodatkowo uprawa buraka cukrowego zajmuje mało czasu, bo można praktycznie całą uprawę w stu procentach zautomatyzować. Siew, potem oczywiście nawożenie i zbiór buraków cukrowych, to wszystko mogą robić za nas pracownicy. Dlatego tutaj burak cukrowy zdecydowanie ląduje na samej górze i tak nieśmiało powiem, że moim zdaniem jest to najlepsza roślina w ogóle w Farmingu dwadzieścia pięć.
Idziemy dalej. Mamy ziemniaki. Podobnie jak w przypadku buraków, praktycznie wszystkie prace możemy zautomatyzować. W Farmingu dwadzieścia pięć już w standardzie możemy przetwarzać ziemniaki na przykład na chipsy ziemniaczane. Co prawda będziemy do tego wymagać jeszcze oleju, ale mimo wszystko przetwórstwo ziemniaków pozwala na nich zarobić naprawdę dużo i zdecydowanie uważam, że jest to bardzo dobra roślina do tego, żeby zarabiać mnóstwo pieniędzy w farmingu. Dalej, mamy pasternak. Pasternak jest słaby, jest to gorsza odmiana marchewki. Nie dość, że trzeba się bardzo dużo napracować, tyle samo co w przypadku marchewki, to plony w przypadku pasternaku są znacznie mniejsze, mniej więcej o dziesięć do dwunastu procent w porównaniu do marchewki. Dlatego jeżeli mielibyście już wybierać między marchewką i pasternakiem, to wybieracie marchewkę, a pasternak jest słaby. Zarówno pasternak, jak i marchewka mają opcję przetwórstwa, ale nie jest to jakiś wielki game changer. O, widzę, że tutaj zamieniłem sobie miejscami te dwie rośliny, ponieważ kolejna w kontekście opłacalności jest topola energetyczna. Jak wygląda sytuacja z topolą? Generalnie można zarobić na niej naprawdę sporo. Topola, no jak każdy wie, jest dość specyficzną rośliną, natomiast prędkość zbioru topoli jest bardzo mocno ograniczona. Z topoli powstają zrębki, które można sprzedać zarówno bardzo tanio, jeżeli sprzedamy w złym miesiącu, albo bardzo drogo, jeżeli sprzedamy w dobrym. Osobiście uważam, że jednak topola jest takim średnim sposobem na zarabianie dużych pieniędzy, bo zrębki można w bardzo prosty sposób pozyskać, na przykład z lasu. Idąc dalej, mamy ryż. To jest ten ryż standardowy, czyli ryż krótkoziarnisty, który wymaga specjalnego sprzętu do uprawy. Oczywiście wymaga też pola ryżowego. Jeśli chodzi o ten ryż, będziemy musieli tutaj użyć niestandardowej sadzarki, niestandardowego kombajnu, prędkość zbiorów nie będzie zbyt duża, ale z drugiej strony opłacalność ryżu jest naprawdę wysoka. Z hektara można zebrać około trzynaście tysięcy dwieście litrów, natomiast średnia cena sprzedaży to aż trzy tysiące trzysta euro, co powoduje, że możemy na tym ryżu zarobić ponad czterdzieści tysięcy euro w przeliczeniu na hektar. Trzeba wziąć też pod uwagę, że ryż można przerobić między innymi na mąkę ryżową i wiele innych produktów. Także finalnie jest to naprawdę dobra roślina do uprawy i zdecydowanie wrzucam ją tutaj do tej kategorii. Dalej mamy buraki czerwone. No i cóż mogę tutaj powiedzieć. Buraki czerwone to jest moim zdaniem absolutny syf w tej grze. Nie polecam tego robić, dlatego że buraki czerwone są jeszcze gorsze od pasternaku. Więc wszystkie dobre rzeczy, które powiedziałem o pasternaku, a chyba ich nie było w ogóle, no to tak naprawdę pasternak bije na głowę jeszcze buraki czerwone. Burak czerwony może być słabszy od pasternaku o nawet dwadzieścia pięć procent, więc absolutnie nie opłaca się robić buraków czerwonych, chyba że chcecie to zrobić czysto hobbystycznie albo uruchomić jakąś specyficzną produkcję. Natomiast na pewno nie po to, żeby w krótkim czasie zarabiać dużo pieniędzy.
Idziemy dalej. Teraz bawełna. Bawełna również będzie rośliną dobrą, dlatego że w bardzo prosty sposób można ją zasiać, nie wymaga ona jakiejś wielkiej uwagi, a sam zbiór możemy zautomatyzować za pomocą dużych kombajnów. Problem jednak polega na tym, że sprzęt do zbioru jest stosunkowo drogi, natomiast otwiera się tutaj dla nas bardzo dobra możliwość przetwórstwa, bo z takiej bawełny możemy zrobić na przykład ubrania, które są niesamowicie dochodowe w Farmingu dwadzieścia pięć. Dlatego finalnie uważam, że bawełna musi wylądować jako roślina dobra, bo można na tym zarobić po prostu duże pieniądze. Winogrona, czyli coś, co Giants Software moim zdaniem po prostu spierniczył do granic możliwości. Chyba już wszyscy zapomnieli o winogronach. Były to, była to nowość w Farmingu dwadzieścia dwa, no w Farmingu dwadzieścia pięć nie wiem, czy ktokolwiek będzie robił winogrona, bo to się po prostu w ogóle nie opłaca. Nie dość, że sady są drogie, to maszyny, które są używane w sadach, są też nietanie, wymagają dużo pracy, z pracownikami jest problem, więc generalnie winogrona absolutnie się nie opłacają. No i oczywiście oliwki również, więc to, co powiedziałem o winogronach, czy tyczy się również oliwek. Teraz przejdziemy do czegoś, co jest nowością w Farmingu dwadzieścia pięć, a konkretnie chodzi mi tutaj o szpinak. Szpinak jest jedną z trzech nowych upraw, akurat tak się złożyło, że mamy je tutaj obok siebie, mamy szpinak, zieloną fasolkę i również groch. No to zacznijmy sobie w takim razie od szpinaku. Szpinak po pierwsze możemy zbierać dwa razy w ciągu roku, więc jest naprawdę ciekawą rośliną. Z jednego hektara możemy zebrać w okolicach czterdziestu sześciu tysięcy litrów szpinaku. I gdyby ten szpinak był zbierany raz do roku, to wylądowałby on tutaj, w kategorii roślin dobrych. Ale z racji tego, że ten szpinak potem jeszcze raz odrasta i jesienią daje drugie plony, to moim zdaniem szpinak powinien wylądować w kategorii roślin, które są po prostu najlepsze. Wymaga co prawda szpinaku bardzo do-, drogiego kombajnu, no bo to jest specjalna maszyna od marki Oxbo, ale dwa plony w ciągu roku naprawdę to oddają. Ciekawostka jest taka, że szpinaku nie można nigdzie magazynować, trzeba go od razu sprzedać i nie można wysypać go nawet na ziemię. Dalej mamy zieloną fasolkę. Jest to druga nowa roślina w Farmingu dwadzieścia pięć. Bardzo podobna do szpinaku w tym sensie, że znowu mamy tutaj kombajny marki Oxbo. Natomiast jeśli chodzi o zieloną fasolkę, to ona daje już tylko jeden plon w ciągu roku. Mimo wszystko można na fasolce zarobić naprawdę sporo, dlatego ląduje ta roślina tutaj w kategorii dobrych. Jeśli natomiast chodzi o groch, to jest praktycznie tak samo jak w przypadku fasolki zielonej. Znowu mamy specjalną maszynę, za pomocą której ten groch należy zbierać i znowu można na grochu zarobić całkiem sporo pieniędzy. Groch, szpinak i fasolkę zieloną możemy dodatkowo przetworzyć i zrobić jeszcze takie specjalne konserwy, no i dzięki temu możemy zarobić jeszcze więcej pieniędzy. Teraz czas na ryż długoziarnisty, czyli coś, co jest niesamowicie opłacalne w Farmingu dwadzieścia pięć. Pewnie się nie spodziewaliście, myśleliście pewnie, że gdzieś to tu wyląduje, ale ja to wrzucam na samą górę i zaraz wam powiem dlaczego. Ryż długoziarnisty jest najbardziej opłacalną rośliną, którą można zbierać za pomocą standardowych kombajnów. Ryż długoziarnisty daje około osiemnaście tysięcy litrów plonu w przeliczeniu na hektar. Średnia cena sprzedaży wynosi tysiąc pięćset osiemdziesiąt dziewięć euro, co finalnie daje nam prawie dwadzieścia dziewięć tysięcy euro zysku z hektara.
I gdyby to było tyle, gdybyśmy zarabiali tylko i wyłącznie na sprzedaży tego ryżu, no to pewnie wylądowałby on znacznie niżej. Ale z ryżu długoziarnistego możemy produkować między innymi mąkę, olej, no i generalnie możemy wytwarzać kolejne produkty. Dlatego właśnie te przetwórstwa zdecydowanie premiują tę roślinę. Pamiętajcie, że potrzebujecie tylko i wyłącznie pola ryżowego, które może być bardzo duże. Ryż długoziarnisty siejecie za pomocą standardowego siewnika, który może być bardzo duży, i zbieracie za pomocą zwykłego kombajnu, których w grze akurat mamy też dużo i są ogromne. Więc zdecydowanie ryż długoziarnisty jest rośliną, którą warto rozważać, jeżeli macie już duże gospodarstwa i jeżeli będziecie chcieli zarabiać ogromne pieniądze w krótkim czasie. A my idziemy dalej, ponieważ kolejną rośliną jest sorgo, które szczerze mówiąc jest taką rośliną no, typowo średnią. Ani nie wyróżnia się w jedną stronę, ani nie wyróżnia się w drugą. Można dać je kurczakom, można je sprzedać, można zrobić mąkę, ale plony z sorgo nie są jakieś duże. Dodatkowo nie mamy ze sorgo, nie mamy słomy, no więc jest to taka roślina typowo bym powiedział średnia. Dalej mamy soję. I ja wiem, że teraz pewnie zjedziecie mnie tutaj w komentarzach, natomiast ja soję daję jako całkowity syf, dlatego że uważam, że ono po prostu całkowicie nie opłaca się w farmingu dwadzieścia pięć. Wiecie dlaczego? Dlatego, że podobnie jak sorgo, na przykład nie daje słomy. Plony w przypadku soi nie są zbyt duże, bo to jest tylko dziewięć tysięcy litrów w przeliczeniu na hektar, a średnia cena sprzedaży to jest dwa tysiące trzysta trzydzieści euro, a nie jakieś trzy czy trzy i pół tysiąca, jak to bywało nawet w poprzednich farmingach. Opłacalność soi została bardzo mocno zmniejszona. No i zysk w przeliczeniu na hektar to jest mniej więcej dwadzieścia tysięcy euro. Owszem, gdybyście grali na gigantycznych polach, na gigantycznych farmach, to soja będzie bardziej opłacalna. Ale ja tutaj porównuję to, co mamy w podstawce Farminga dwadzieścia pięć. Mapy nie są duże, pola nie są ogromne, więc ciężko mi tutaj dać soję gdzieś wyżej. Dodatkowo z soi nie możemy niczego wyprodukować, czyli nie możemy tak naprawdę zwiększyć jej opłacalności. Nie ma sensu moim zdaniem uprawa soi w podstawowej wersji Farminga dwadzieścia pięć. A idąc dalej mamy słonecznik, który również jest średnio opłacalny, ale ma jedną zaletę w stosunku do soi. Z, ze słonecznika można zrobić olej słonecznikowy, który potem można wykorzystać na przykład do zrobienia chipsów. Dlatego słoneczniki nie wylądują u mnie wyżej, bo mimo tego po prostu są słabo opłacalne, to jednak z racji tego, że mamy tutaj jakieś produkcje, to ja dam kategorię słabą i tyle. Warto zrobić bardzo, bardzo rzadko, ale na samym słoneczniku na pewno nie zarobicie. Dalej mamy rzepak. Jest to dokładnie taka sama sytuacja jak w przypadku naszych słoneczników. Generalnie na rzepaku też nie zarobicie, nie ma słomy, nie ma nic. No ale jeżeli potrzebujecie oleju, no to faktycznie od czasu do czasu ten rzepak można zrobić na waszym gospodarstwie. I kolejne ogromne zaskoczenie. Pewnie myśleliście, że kukurydzę to ja tu wrzucę gdzieś wysoko. A nic z tego. Kukurydza również moim zdaniem ląduje w kategorii słabych roślin, ponieważ w farmingu dwadzieścia pięć kiszonka jest niesamowicie słabo opłacalna, a generalnie kukurydza była siana po to, żeby zrobić z niej kiszonkę.
Wartość kiszonki w stosunku do poprzedniego farminga spadła o około czterdzieści procent. Kiszonkę można w łatwy sposób robić z trawy, no a nie ma sensu robić kukurydzy na ziarno, bo znowu nie dostaniemy z tego specjalnie pieniędzy, no bo ziarno się po prostu z kukurydzy nie kalkuluje. Zarobek w przeliczeniu na hektar to jest niecałe dwadzieścia jeden tysięcy euro, to jest jeszcze mniej niż w przypadku naszego rzepaku. Oleju z tego nie zrobimy, a możemy wykorzystać kukurydzę tak naprawdę tylko i wyłącznie w fabryce płatków śniadaniowych. No a jak wszyscy dobrze wiemy, jest to fabryka, która no niespecjalnie potrafi zarobić dużo pieniędzy dla nas. Dlatego osobiście uważam, że uprawa kukurydzy nie ma większego sensu w farmingu dwadzieścia pięć. Zrobiłem kukurydzę na mapie Hutan Pantai i szczerze mówiąc troszkę żałuję, bo można było pole wykorzystać zupełnie inaczej. Zobaczcie, e, mamy też pole obok, to będą te odcinki niebawem. E, będziemy robić buraki cukrowe i zobaczycie, ile wtedy zarobię, a pola są podobnej wielkości. Teraz czas na zboża. Mamy tutaj owies, mamy jęczmień i mamy pszenicę. Zacznijmy od owsa. Wrzucam go do kategorii roślin średnich. Zaletą owsa jest fakt, że możemy wykorzystać do tego standardowe maszyny, kombajny, no i dostaniemy słomę. Więc generalnie jest to taka roślina, na której no nie zarobimy, sprzedając po prostu owies do sklepu, a na pewno nie zarobimy za dużo, ale owies można dać koniom, można zmielić go na przykład na mąkę w dość dobrych proporcjach i generalnie zarobić na dalszym przetwórstwie. Owies może być również wykorzystywany w fabryce płatków śniadaniowych, co nie ukrywam, jest jego dodatkową zaletą. Nie można tego jednak powiedzieć zarówno o jęczmieniu, jak i pszenicy. Są to dwa zboża bardzo do siebie podobne, które no moim zdaniem nie są zbytnio opłacalne w farmingu dwadzieścia pięć. Zdecydowanie lepiej robić jest jednak owies. Po pierwsze, jeżeli gracie bez pór roku, no to owies wtedy bardzo mocno zyskuje na wartości. Pamiętajcie, że całe to zestawienie opiera się też graniu na porach roku, ale jeżeli byście nie grali na porach roku, no to owies wyląduje tutaj, po prostu, bo owies rośnie bardzo, bardzo krótko. Natomiast jeżeli gracie z porami roku, owies jest średni, natomiast moim zdaniem zarówno pszenica, jak i jęczmień, no nie są to najlepsze zboża, no po prostu można na tym coś tam zarobić, ale bardziej wykorzystuje się jęczmień i pszenicę tylko i wyłącznie po to, żeby nakarmić zwierzęta, na przykład kurczaki, żeby zrobić mąkę z tego i tak naprawdę tyle, bo do innych rzeczy to się to po prostu nie nadaje. No i teraz przechodzimy jeszcze do trawy. Trawa jest ostatnią rośliną, którą możemy sobie tutaj umieścić na polu i uprawiać na polu. Tak, wiem, jest jeszcze rzodkiew oleista, która nie jest w tym zestawieniu w ogóle uwzględniona, ale rzodkiew oleista to jest poplon, więc wysiewacie go po to, żeby potem go skultywatorować i mieć darmowy stopień nawiezienia, więc nie, to, to nie jest opłacalne, jeśli chodzi o porównanie tych wszystkich roślin tutaj. Tak czy inaczej, mamy teraz jeszcze trawę. Trawa moim zdaniem jest naprawdę dobra. Nie będzie ona najlepsza, ale ja wrzucam ją tutaj do zakładki dobre. Dlaczego tak? Dlatego, że z trawy można robić bardzo dużo rzeczy. Przede wszystkim daje dość duży plon, bo osiemdziesiąt siedem czterysta litrów w przeliczeniu na hektar. I oczywiście sprzedaż trawy bezpośrednio do skupu nie ma najmniejszego sensu, ale taką trawą możecie karmić na przykład zwierzęta, możecie zrobić z niej kiszonkę w prosty sposób, możecie zrobić z niej siano, czyli generalnie zaopatrzyć wasze zwierzęta w świeżą i pożywną paszę. Dlatego tutaj ląduje to do kategorii dobrych, ale tylko i wyłącznie z tego względu, że za pomocą trawy można zrobić naprawdę bardzo dużo innych rzeczy i po prostu później w konsekwencji zarobić mnóstwo pieniędzy. Samo jednak sprzedawanie trawy bezpośrednio do skupu nie ma najmniejszego sensu. I teraz przejdźmy jeszcze do upraw, które są dostępne w szklarniach. Tutaj sytuacja będzie względnie prosta. Truskawki, no prosta sprawa. Truskawki możemy przetwarzać, dają jakiś tam plon, niezbyt duży, niezbyt mały, są to rośliny po prostu dobre. Dalej mamy sałatę. Tego akurat nie można przetwarzać, ale z drugiej strony sałata jest po prostu tak O P w Farmingu dwadzieścia pięć, że muszę ją tutaj wrzucić do najlepszych rzeczy, bo na sałacie można zarobić, nie wiem, pewnie ze cztery razy tyle co na truskawkach. Więc sałata jest jedyną taką rośliną, którą naprawdę opłaca się trzymać w szklarniach. Dalej mamy pomidory. Pomidory są słabe, dlatego że nie można ich przetwarzać. Jeśli chodzi o bezpośredni zysk, to jest, jest on bardzo porównywalny do truskawek, no ale z racji tego, że truskawki można wykorzystać w fabrykach, a pomidorów nie, no to pomidory lądują jednak klasę niżej. Dalej mamy kapustę pekińską. Kapusta pekińska, podobnie tutaj jak truskawki, może być przetwarzana, więc jest rośliną dobrą. Dalej mamy zieloną cebulkę, którą również klasyfikuję tutaj. Jest to naprawdę dobra roślina, podobnie jak kapusta pekińska. Dalej mamy czosnek. Ląduje znowu w kategorii dobrych, dlatego że podobnie jak poprzednie rośliny, również może być przetwarzany i daje całkiem, całkiem nieźle zarobić. Następnie mamy grzybki. I teraz uwaga, pewnie spodziewaliście się, że grzybki też będą dobre, ale z racji tego, że nie można ich przetwarzać, no to ja jednak grzybki umieszczam w kategorii roślin, które są po prostu średnie. Można je mieć, można na nich coś zarobić, można się tym cieszyć. Na pewno nie należy burzyć szklarni, jeżeli już taką macie, zwłaszcza na samym początku rozgrywki, ale inwestycja w grzyby na dłuższą metę moim zdaniem nie jest najlepszą inwestycją w Farmingu dwadzieścia pięć. No i ostatnią rośliną są papryczki, które również można przetwarzać i na których również można trochę zarobić. No więc właśnie posegregowaliśmy sobie wszystkie rośliny i uprawy w Farmingu dwadzieścia pięć. No to czas na dwa słowa podsumowania. Przede wszystkim, czy takie zestawienie Wam pasuje? Jeśli się z czymś zgadzacie albo nie, dajcie znać o tym w komentarzu, ja naprawdę liczę tutaj na żywą dyskusję. To, co Wam tutaj przedstawiłem, to jest po prostu moje zdanie wynikające z testów, wynikające z obserwacji gry i tego, jak zachowują się poszczególne uprawy w Farmingu dwadzieścia pięć. W wielkim skrócie, tutaj jak zarobić, a się nie narobić, a tutaj jak się narobić i nic nie zarobić, po prostu. A wszystkie inne rośliny, no to dokładnie tak, jak już Wam powiedziałem wcześniej. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, dajcie o tym mi znać w komentarzu, no i widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Do zobaczenia!